Dzisiaj gram z Szymonem, ale dzisiaj nagrywam na jego kanał. Kupujemy może go.
Snajperkę?
Nie.
Dobra, shotguna! Bada, Bada. Trzy kluczyki. Dobra, widzowie, dużo lajków. Znacie taki. Ja.
Masz.
I fajnie tak jest dzisiaj. Bo kupiłem sobie jakąś broń. Teraz ma trzy widzowie. Zawsze tak. I lecimy do odcinka. Zaczynamy, nagrywamy tak.
No.
Dzisiaj, widzowie,
nagrywamy nowy odcinek.
No. I
z nowym trybem w Rivals.
No.
Jest nowy tryb, ale my go nagrywamy znowu. Duże zaplecze dawaj. Duże zaplecze.
Dobra, duże zaplecze. Reno. <gasps> Oh my God.
Można mieć wszystkie bronie, jakie się chce.
Dobra, planeta.
A nie, że to są po prostu wszystkie bronie razem tak wzięte.
Jedna gość. Jedna. Ktoś wyszedł z gry. To fajnie, arenę. Kurna.
Ty można wziąć, jakie bronie się chce.
Chyba.
Znaczy nie jakie się chce, ile się chce. Jakie do...
On ma minigana, Adi.
Ja mam minigana.
O. Widzowie, dobra, widzowie. Dzisiaj na film. Idziemy znowu Erin. Adrian. Adin. O kurna, jednego hita, widzowie. To fajnie. Bardzo fajnie.
O, za nami!
Dawaj, widzowie, dużo lajków. O nie, jeden. O nie. U mnie nie mogę tak dużo. Kurna, jedna wysła gry. To fajnie. Tak. Dobrze, dobrze, Adi. Jeden gol. Tak!
Szymon, patrz, mogę mieć rakietnicę i to, czyli dwie duże bronie.
Dwie duże.
Albo, czyli możesz wziąć karabin, shotguna i rakietnicę.
Poczekajcie. Ja wybieram. Dobra, jestem, widzowie, na tym filmie. Widzowie, se sobie do gadania. O nie! Gościu, widzowie, idzie. O nie! Znowu gościu idzie.
Ale Szymon, ty możesz też wybrać ten. Szymon, za tobą, szybko strzelaj, strzelaj. Ale i wiesz, i shotguna. Jest.
Tak. Du, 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 du. Sprinter robiłem. Naprawdę to ładne było. Adi, to było ładne mega. Kurde, snajperkę.
Widzę, że ma snajperkę.
Kurde. Uciekam.
Został film. Daję mu cały czas, strzelam do...
O nie! O nie! Ja mam mało życia, bo mnie strzelił!
Strzelaj do tyłu! Nie się nie... Strzelaj! Rakietnicą!
A to...
Mogę strzelić szybko w podłogę.
Mam 2-2. 2-2 mamy? Tak. Dobra, mamy rakietnicę. Tylko.
O, makry. O, jednego! Zabity! Zabite se ze mnie!
U mnie jest gościu, który się nie rusza. Tam u góry. Dostał 50.
O! O, o! Nie rusza się! Dobra, weź. Weź go! Weź go!
Nie!
Tak! Trzy! Trzy, dobra.
No dobra.
Jedna wyszedła z gry.
No. Oni mają duże levele. I widać, że ktoś kupił Robuxy.
Za Robuxy coś kupił jeden?
Nie, ktoś kupił Robuxy.
Robuxy.
Tam. Strzelam.
A jeden.
Widzę, widzę, widzę. Dostał 30.
A
Kurna, już nie mam amunicji.
o jednego hita ode mnie? O nie!
Strzelaj w podłogę!
Ja jednego hita. Dwa. Dwa osoby zabiłem. Dwa hity.
Dwa hity. Nie zabiję dwóch osób.
Trzy, trzy. Oni są to bardzo dobrzy. Dobra. Wezmę rakietnicę.
Nie biorę rakietnicy, tylko biorę snajperkę. Wow!
Musimy mieć... O nie! O nie, o nie! Strzelałem do niego. Mam mało życia. Tak. Gosiu, jeden został. Dawaj. Kumalala, kumalala. Kumalala, kumalala, kul. Coś tam z gór. Snajperka, dobra. Kumalala, kumalala.
Tamten
O, jeden klucz i coś mam do...
punkt meczu. Trzeba go zabić teraz tamtych.
Dobra.
Trzeba ich rozwalić jak na kwaśne jabłuszko.
No, dobra, co ty masz?
Snajperkę.
Snajperkę to dobrze, masz. Bardzo dobrze.
Ja tam do nich strzelam. Do tyłu.
O nie!
Piłek.
Kumalala, kumalala, kumalala.
Koło nas, koło nas, u nas.
O, ja strzelam do nich! Strzelałem do jednego! Kurna. Jeden.
Dobra, Szymon.
Ty zabiłeś?
Nie, ale dostał to mało życia. Z tyłu.
Tu?
Nie, matko Boże. Strzel w podłogę! W podłogę, w podłogę!
Bardzo dobrzy, widzowie. Widzowie, oni są bardzo dobrzy.
No gdybyśmy nie wygraliśmy.
Dobra. Oni dobrzy są. O nie? Widzowie.
Ło, snajperką mnie chce.
Dobra, dobra, weź snajpera.
On chce mnie snajperką zabić.
O nie! Zabił! A ja chciałem wracać.
Wow!
O nie! Uciekaj od niego przecież. Tu balala kabala. Widzowie! Oni są dobrzy. Patrzcie, jak oni to radzą się.
Jest wygrana!
Regrana, regrana. Kończy się do rana, babara. Emeraldy do wydania, babara, babara. Kończy już do rana, mam cztery kruczyki.
Masz być cicho.
No będę. Cicho, cicho, cicho. Widzowie, teraz będziemy 3 na 3. To regra.
No i to też było przed chwilą 3 na 3, Matko Boska.
No.
Zrobimy cięcie do rundy.
To
Widzowie, teraz robimy cięcie.
cięcie. No.
Do rundy od razu będziemy.
Dobra. Elo, widzowie.
Widzowie,
W tym cięciu.
Po tym cięciu już jesteśmy w rundzie.
Tak.
Już jest wszystko dobrze.
No, wszystko dobrze nam jest. I tylko... Dobra, bo następny... Mam dużo kulę! Dobra, mam kluczyk. Jeden kluczyk.
To jest duże zaplecze.
Duże zaplecze.
Widzę, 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 strzelam, strzelam, strzelam. Tam.
Ja dużo kule! Kule! Kule!
Widzę, strzelam.
Kurda! Kurda, jak to?
Strzelałem do jednego, strzelam, strzelam, strzelam do jednego.
Tak! O ja! Ja i Adi.
A, za nami, za nami, za nami, za nami, tam jest.
Dobra. O jeden.
Kurna, został ostatni. Strzelaj, tam był z tyłu.
Tyłu!
Mam ci pomóc?
Tak.
A jak ci mam pomóc? To daj telefon. O, wyszedł z gry, wyszedł z gry.
<laughs> I nie ma tak. Dobra. Gdzie jest? Gdzie jest? Po ciebie? O, widzę! Za nim! O nie, on mnie zabił, ale hita nie. O, ja się zabiłem, ale jednego hita zostało ode mnie.
Mama, mama, mama. Ja tutaj...
Nie dwa, nie trzy, trzy.
Wygraliśmy wszyscy z gry.
Tak! Di, di, di. Widzowie, wyszli gry, goście. Widzowie, goście wyszli gry, a systemy wygraliśmy. Ja 1-1. 1-1. Zabiłem 2. 1-1, dobra. Widzowie, super jest dla was?
Widzowie, na 35 subskrypcji pokazujemy twarz.
Tak. No.
I będziemy nagrywać też takie, ale że Szymon pokazuje twarz, bo na moim kanale już widzieliście.
I będzie nowa piosenka.
Ta nowa, pierwsza.
Pierwsza nowa. Widzowie.
Pierwsza piosenka Szymon mówi.
No. I będzie opowiadanie trochę. I jest
Pogadajcie
trochę. Nie? Widzowie. Na ten odcinek był super. Widzowie.
Teraz wychodzimy z gry
Gry. I
i mówimy, że Szymon, ile ty masz lat?
5, 5, 6.
6. A ja mam 9. Dobra.
Pa widzowie.
Wychodzimy z tej gry. I może w następnym odcinku będzie albo Fortnite, albo Brawl Stars.
I no. To pa.
Czekaj, wchodzimy do Brawl Stars.
No, mogę wam pokazać no skiny moje.
I teraz na Jan Kowalski.
To
Wchodźcie na nowy odcinek ten i na inne.
na
Subskrybujcie, lajkujcie. A najlepsze, za niedługo może będą
piosenka.
Matko Boska, nie piosenka.
Tak.
Tylko będzie W Brawl będziemy nagrywać
Na odcinki.
Odcinki.
Bo widzowie, bo jak nie klikam właśnie, mogę tak ciężko nagrywać, widzowie, mogę. Mogę sobotę nagrywać. A ty pojedzie, jaki odcinek będzie?
Dobra,
Pożegnanie.
dobra, widzowie, ja z Szymonem kończę. Pa, do następnego.
Nego!
Su B S K R B U. Subskrybujcie.